Hejo! Dzisiejsze nagranie będzie mega ważne i postaram się wytłumaczyć to, jak, co chcę przekazać. <laughs> Jak najlepiej, już mi się język plącze, fajny, fajny początek. W każdym razie, mało się o tym mówi w społeczeństwie polskim, że mamy coś takiego jak energię męską i żeńską w sobie. I niezależnie od tego, czy ty jesteś kobietą, czy mężczyzną, masz w sobie obie te energie. I zazwyczaj jedna z tych energii jest u ciebie dominująca. W statystykach, z którymi ja się spotkałem, większość osób operuje jednak na energii męskiej, co jest w sumie, myślę, zauważalne. Energia męska to jest ta, która jest bliższa logice, działaniu, która jest nastawiona na rzeczy praktyczne, tak? Energia żeńska natomiast to jest ta, która jest bardziej nastawiona na uczucia, emocje, kreatywność, wyobraźnię i tego typu rzeczy. E, można spojrzeć na to naprawdę na różne sposoby. E, mogę to podać na przykładzie półkul mózgowych, gdzie lewa półkula mózgowa jest właśnie odpowiedzialna za wszystko to, co jest praktyczne, za logikę, za łączenie faktów, za wykonywanie czynności i tak dalej, i tak dalej, podczas gdy prawa półkula mózgowa jest odpowiedzialna za kreatywność, wyobraźnię, tworzenie, za wszystko to, co jest bliższe uczuciom. Czyli taki trochę yin i yang. I w statystykach, z którymi ja miałem styczność, trafiłem na nie w sumie przypadkiem w jednej z książek, które czytałem, mówi się, że około sześćdziesiąt cztery procent społeczeństwa na świecie, nie tylko w Polsce, ale na świecie, operuje właśnie na tych, no, <laughs> bazując na tej części męskiej, logicznej. Podczas gdy jedna trzecia, tam było podane trzydzieści cztery procent, operuje właśnie bardziej na tych emocjach. Czyli mamy stosunek dwa do jednego. I teraz z czym się to wiąże? Ano z tym, że większość osób w dzisiejszych czasach nie czuje tyle, ile powinno czuć. I później się dziwimy, że w mediach mamy ciągłe walki, wojny, że nie potrafimy ze sobą porozmawiać, patrzymy na siebie wilkiem i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że nawet nie muszę za bardzo rozwijać negatywnych skutków, które się z tym wiążą, bo każdy jest w stanie zaobserwować. Coraz bardziej się od siebie odsuwamy jako ludzie, coraz bardziej zamykamy się i do tego właśnie chcę tutaj nawiązać. Z czego to wynika, z czego wynikają przede wszystkim te statystyki? Bo na początku powiedziałem, że zazwyczaj jedna z tych cech, jedna z tych, jakby to powiedzieć, z tych energii jest u nas bardziej dominująca, ale statystyki pokazują, że więcej jest osób, które operują na energii męskiej. Ale to nie znaczy, że od początku, od urodzenia jako osoba, jeśli operujesz na energii męskiej, Operowałaś lub operowałeś na, na tej właśnie energii. Żeby wejść do tej energii, trzeba od siebie odciąć uczucia. A kiedy my to robimy? No wtedy, gdy ktoś nas na przykład skrzywdzi. Gdy musimy podjąć e, trudną decyzję. Jeśli będę stał e, z pistoletem przy twojej głowie i będę chciał pociągnąć za spust, no to wiadomo, że jeśli dopuszczę do siebie emocje, no to będę się zastanawiał dwa razy dłużej, co najmniej, niż gdybym tych emocji do siebie nie dopuścił. I w takich sytuacjach na przykład tę emocję spychamy na drugi plan. Gdy żyjemy w niefajnym związku, gdy żyjemy w niefajnej rodzinie, gdy żyjemy w niefajnym otoczeniu i musimy, bo żeby przetrwać, musimy, nie mamy wyjścia, żeby przetrwać, musimy zepchnąć te emocje na drugi plan i wtedy wchodzimy w tą skorupę męską, tą energię. Ja teraz trochę tak to pokazuję, jakby to było złe, ale tak nie jest. Mam nadzieję, że po prostu przykład, sposób, w jaki ja to ujmuję, nie zaburzy <laughs> spojrzenia na tą energię. Niemniej jednak zmierzam do tego, że w momencie, gdy my się odsuwamy od tych naszych uczuć, zaczynamy wchodzić w tą energię męską, to im bardziej się odsuniemy, tym bardziej bezwzględni, niefajni się możemy stać. Można spojrzeć na to jak na spektrum, gdzie po jednej stronie jest energia męska, a po drugiej stronie energia żeńska. Im dalej się przesuniemy w te konkretne strony, tym bardziej będziemy albo wyczuleni na emocje, albo bardziej się od nich odsuniemy i będziemy bardziej bezwzględni. Gdzie na jednym skraju mogę podać jako przykład e, psychopatę, któremu nawet brewka nie pyknie, e, gdy będzie chciał zamordować jakąś rodzinę, gdzie po, a po drugiej stronie e, artystę, <laughs> który całe życie wącha kwiatki i maluje i nie robi zupełnie nic praktycznego, powiedzmy, bo życie trzeba przemarzyć. E, oczywiście podaję tutaj takie śmieszne przykłady, tak, ale zmierzam do tego, że w dzisiejszych czasach e, emocje, ze względu na to, ze względu na warunki, w jakich żyjemy, są traktowane jako coś złego, podczas gdy właśnie ta logika, energia męska są wbrew pozorom traktowane jako coś dobrego. Dzieje się tak, jak dzieje się tak, tak jak powiedziałem wcześniej, między innymi dlatego, że nasze otoczenie, sytuacja, w której znajdujemy, nas do tego zmusza. Problem pojawia się, myślę, wtedy, gdy już nie jesteśmy w tej sytuacji, a dalej operujemy tylko i wyłącznie na tej energii. Bo w życiu jest potrzebny balans. Jeśli ja bym teraz operował głównie tylko i wyłącznie na tej energii, nie byłbym w stanie nawet wytłumaczyć różnicy między jedną a drugą. Muszę wejść w energię żeńską, żeby móc przekazać to, co mam do przekazania. Skrajna energia męska potrafi być właśnie taka negatywna, agresywna, zła i tak dalej, i tak dalej. Podczas gdy energia żeńska potrafi być właśnie spokojna, kojąca, miła. Gdy jesteśmy w tej energii, możemy nawiązać ze sobą bliższy kontakt. I tak jak powiedziałem, to jest coś, co zanika w dzisiejszych czasach i ludzie nawet nie zdają sobie z tego sprawy, bo nie wiedzą, z czego to wynika. I teraz tak.
Budowanie tej energii męskiej, tej logiki i tego wszystkiego, co się z tym wiąże, jest o niebo prostsze. Dlatego jeśli jesteś osobą, która z natury jest bliższa emocjom, bliższa tej energii żeńskiej i tak jak mówię, niezależnie od tego, czy jesteś mężczyzną, czy kobietą, to nie ma znaczenia, któraś jest u ciebie po prostu dominująca, to łatwiej ci będzie zbudować tą energię męską. Gwarantuję ci. Nasz świat jest tak skonstruowany, że nas zmusza do tego. Nie mamy innego wyjścia. Więc jeśli jesteś w tej energii od urodzenia, no to ta energia naturalnie się będzie w tobie budować. Czyli wszystkie te umiejętności, które potencjalnie może ci brakować lub które są słabsze, bo można to porównać do lewej i prawej ręki, która jest dominująca, to świat spowoduje, że ta u ciebie mniej dominująca stanie się być może dominująca. Niedobrze by było, gdyby się tak stało, bo tak jak powiedziałem, powinien być balans, niemniej jednak świat ci pomoże. Jeśli tak na to spojrzymy, bo świat może też krzywdzić niestety i tak się właśnie dzieje. Natomiast jeśli dominująca jest u ciebie energia męska, to nie chcę mówić, że masz przerąbane, ale trochę masz. <laughs> Dlatego, że będziesz miał problem, żeby otworzyć się przed innymi. Będziesz traktował jako coś złego mówienie o emocjach. Będziesz miał problem z tym, żeby publicznie wyrazić swoje emocje, uczucia. Mówiąc publicznie, nie mam na myśli w gronie znajomych czy w mediach, ale na przykład przy twojej bliskiej osobie. Bardzo często w relacjach, w związkach osoba, która jest w tej męskiej energii bardzo mocno zakorzeniona, to niestety, ale nie potrafi się otwierać na emocje. I kobieta, która z natury jest bardziej emocjonalną istotą, ma problem, żeby nawiązać relację z takim mężczyzną. Bo ona mówi o emocjach, a on mówi, że emocje są praktyczne, więc to nie powinno być w ogóle go to zastanawiać i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście znowu podaję taki skrajny przykład, ale tak w wielu przypadkach się dzieje. I teraz jak rozwijać te emocje? Um, no, Daniel Goleman chyba, dobrze to powiedziałem, w swojej książce pod tytułem Inteligencja emocjonalna podaje bardzo fajny przykład. <clears throat> W pewnym więzieniu kiedyś sprawdzono, chciano sprawdzić, jak się zmieni współczynnik recydywy osadzonych, gdzie byli pedofile. I teraz poddano ich próbie, testom, tak chyba mogę to nazwać, a mianowicie większość, większość osób, które tam przesiadywało, po wyjściu na wolność znowu krzywdziło jakieś dziecko i wracało. I chciano temu zaradzić, no bo widziano, że wyrok skazujący niewiele dawał, bo po pewnym okresie czasu i tak ta osoba kogoś krzywdziła. No i zaczęto szukać rozwiązania.
<clears throat> I ktoś wpadł na pomysł, żeby skazanym zacząć pokazywać nagrania z rozmów z ofiarami, nagrania te, dotyczące tego, jak to wszystko, jak ten cały incydent, ta krzywda wpłynęła na, na nich samych, na ich rodzinę, na jakieś tam ich bliskie otoczenie, jak się ich życie zmieniło w negatywny sposób i chciano pokazać tym pedofilom, jak duży wpływ negatywny miało na życie innych to, co oni zrobili temu dziecku. Mam nadzieję, że to dobrze powiedziałem. <laughs> W każdym razie, jak się później okazało, współczynnik recydywy spadł o pięćdziesiąt procent, czyli pięćdziesiąt procent osób mniej zaczęło krzywdzić ponownie kogokolwiek. Kogokolwiek to może za dużo powiedziane. pięćdziesiąt procent mniej osób wracało do więzienia. To na pewno, bo czy ktoś skrzywdził, czy nie, to myślę nie zawsze jest weryfikowalne, bo czasami jest tak, że ktoś skrzywdzi, ale nie trafia do więzienia. Niemniej jednak, z tego co pamiętam, w książce było podane, że pięćdziesiąt procent osób już nie wracało do więzienia, czyli połowa. I teraz, jeśli nawet jesteś osobą, u której jest dominująca energia męska i pedofil potrafi e, rozbudzić w sobie emocje i uczucia, to ty też. Moim zdaniem nie ma wymówki. Dla chcącego nic trudnego i problemy, z jakimi ty się będziesz mierzył, jeśli nie zaczniesz pracować nad tą energią, są olbrzymie. Będzie ci trudniej radzić sobie z emocjami, będzie ci trudniej w relacjach damsko-męskich, będzie ci trudniej z kimkolwiek porozmawiać. Prawdopodobnie będziesz sam lub sama mierzyła się ze swoimi problemami, bo już uważała za objaw słabości powiedzenie komuś innemu o tym, bo przecież ta energia męska musi być samodzielna, co nie? Nie możesz powiedzieć, że ty płaczesz, a prawdopodobnie będziesz, lub będziesz to robić, <laughs> bo najczęściej jest tak, że gdy ktoś się nie dzieli swoimi emocjami, a potrzebuje pomocy, bo każdy potrzebuje, no to najczęściej jest tak, że później na przykład płacze w poduszkę. My żyjemy teraz w świecie, gdzie każdy pokazuje, pokazuje. Nie robi, tylko pokazuje, jak jego życie jest fajne, wspaniałe, idealne i cudowne generalnie rzecz biorąc. A mimo tego statystyki dotyczące samobójstw, depresji, różnych innych zaburzeń, czy nawet zwyczajnych chorób idą w górę. Czyli z jednej strony pokazujemy, jacy my jesteśmy cudowni, a statystyki nam pokazują coś zupełnie przeciwnego. Więc e, jeśli dojdziesz do takiego momentu w życiu, gdzie będziesz miał dość lub będziesz miała dość oszukiwania samej samego siebie, to tutaj szukałbym rozwiązania. Sprawdź, przemyśl to, która z energii jest u Ciebie dominująca. Jeśli jest to energia męska, tak jak mówiłem, możesz pracować nad uczuciami. Przepraszam, ale tu gdzieś będzie małe cięcie, bo mój telefon był na tyle bezczelny, że przerwał mi nagrywanie. <laughs> Nie wiem, co się zadziało, niemniej jednak e, skończyłem chyba na tym, gdzie mówiłem o różnicy między energią męską i żeńską i o tym, aby znaleźć i sprawdzić u siebie, która jest dominująca i pracować nad tą drugą. Generalnie sugeruję dążyć do tego balansu, bo ta fajna energia męska to jest ta energia, gdzie mówisz to, co myślisz, niezależnie od tego, czy komuś to spodoba, czy nie, gdzie jesteś asertywny, gdzie potrafisz e, na przykład w gronie znajomych, czy na forum, na przykład na zebraniu e, rodziców, <laughs> powiedzieć to, co myślisz, po prostu. I nikomu nic do tego, tak? Wymieniajmy się argumentami, ale mów to, co myślisz. E, fajna energia żeńska, no to ta, która potrafi porozmawiać o emocjach, potrafi w tolerancyjny sposób rozmawiać o emocjach. Nie czuje się źle, gdy mówi o emocjach, tak? Niezależnie od tego, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną. Możesz mieć problem z tym, aby mówić o emocjach. A w dzisiejszym społeczeństwie jest to olbrzymi problem, tego nam brakuje i właśnie nad tym powinniśmy pracować, bo tego nie mamy. Lub może inaczej, mamy, ale jest to za bardzo schowane i ja w kolejnym nagraniu wytłumaczę, z czego to wynika, bo łatwo mi tutaj powiedzieć, że pracuję nad jedną albo nad drugą, ale jak ktoś przeszedł jakieś traumy w swoim życiu, czy problemy gru-, grubsze, że tak powiem, to łatwo się mówi, a wcale tak łatwo nie jest. I w następnym nagraniu wytłumaczę, jak można to robić i z czego wynika właśnie ta dysproporcja i przesuwanie się w drugą stronę. Także tyle na dziś, no i do zobaczenia w tym materiale. Pa, pa.